Gra na wyjeździe, a u siebie. U siebie naprawdę ten bilans jest imponujący. Zblokował teraz Grzelczak podanie defensorów.
Teraz Grzelczak przejmuje, ale bardzo dobrze interweniuje Szymon Brand.
Tymczasem Dyda, dobra interwencja. Może się podobać Dyda naprawdę w tych ostatnich minutach, ale przejęcie Kotowicza, Puchała!
Ale teraz okazja, Maciak świetnie interweniuje, ale to jeszcze nie koniec. Grzelczak do Puchały, Adrian Puchała zablokowany bardzo blisko Barycz, chyba najlepsza sytuacja gospodarzy.
Za nieprzepisowe zagranie.
Teraz ekwilibrystycznie Malik.
Andrzej Malik piętką, niczym Zlatan Ibrahimowicz.
Ale teraz Budzyński, jest szansa dla Kuriaty, ten strzela!
Budzyński interweniuje, ależ okazja i nie ma gola, ależ było blisko, no. Niezłe dośrodkowanie i otwarcie wyniku!
Jest gol dla Baryczy Sułów, a strzelcem Bogusławski. No rzadko ten... Ładnie teraz urwał się Kotowicz i napędził tę akcję.
Ale wyskoczył z tej linii defensywnej Konrad Maciak i może się to skończyć tragicznie. Piotr Grzelczak, ale broni w tej sytuacji Szymon Brandl.
Grzelczak! No trochę niefrasobliwości ze...
A tymczasem z rzutu wolnego Kotowicz niedawno z podobnej odległości uderzał. Teraz Wojciech Łuczak próbuje strzału. No i mogło to zaskoczyć Szymona Brandla.
No Kotowicz.
Kotowicz, otwarta prawa strona. Kotowicz jednak dopiero teraz zagrywa do Calińskiego, ale robi to bardzo dobrze. Jeszcze można obsłużyć Stępina. Świetnie zrobił to Caliński.
Już w polu karnym Barycz.
Kapitalnie pograła to Barycz, naprawdę wielkie brawa za tą akcję. A teraz kolejna okazja do dośrodkowania dla Kotowicza. I dobre uderzenie i słupek, 3.
Nie ma bramki.
Nie ma gola, ależ blisko podwyższenia Barycz Sułów.
Uderzające.
Ciekawi mnie, czy doczekamy kiedyś momentu, by wszyscy zagrali w jednej drużynie. A teraz Wojciech Łuczak, przepraszam, na 2-0.
Tymczasem Łuczak. No mieliśmy rzut rożny, mieliśmy przedłużenie i na tym dalszym słupku właśnie Wojciech Łuczak znalazł się tam, gdzie znaleźć się powinien. Zająć miejsce 11 bodajże, tak? A i teraz dużo zamieszania, Grzelczak!
Piotr Grzelczak, piłka na prawej nodze i trafienie Grzelczaka, ależ huknął od poprzeczki Piotr Grzelczak i mamy 3-0 dla Baryczy.
No bramka pięknej urody. I 13 bramka.
Jednak piłka dośrodkowana w szesnastkę, nie było poszukiwania tej wycofanej futbolówki na około 20 metr.
Tymczasem Smektała przy linii końcowej, zdołał dośrodkować, jest tam Tomaszewski.
Tomaszewski wygrał pojedynek powietrzny, ale nie skierował piłki w światło bramki.
Bohater Baryczy z meczu z Błyskawicą Gać.
Ale teraz przejęcie jest Bąk z daleka!
Dawid Bąk huknął, ale znów zabrakło celności. No, gdyby z tym zaległym meczu Barycz pokonała Moto Jelcza Oława, no to ten prowadzący duet już naprawdę będzie miał spory zapas, a teraz świetną sytuację ma Bąk, ale kapitalnie interweniuje Szymon Brandt.
Tomaszewski. Teraz Bąk! Pokazuje się teraz Łuczak w środku boiska. I znów właśnie do niego piłka. Łuczak z dystansu!
Łuczak lewą nogą, ależ kropnął to Wojtek Łuczak. Mowy o odpuszczaniu, jedni drudzy walczą bardzo ambitnie. Teraz świetnie wznowiła Barycz grę wrzutem z autu. Czy Kacprzak wypatrzy Michalskiego?
Teraz Kacprzak.
Wypatrzył Smektałę, ależ to szło!
Smektała!
No już widziałem tą piłkę w okienku bramki Orła Ząbkowice Śląskie.
Ostatni domowy mecz w Sułowie za wami, wynik 3-0. Można powiedzieć całkiem przyjemnie, choć z przebiegu gry no też byliście zespołem lepszym, ale gole padały po stałych fragmentach gry.
To prawda, tak jak powiedziałeś, mecz nie był taki łatwy, jak można by było mogłoby się wydawać. Aczkolwiek po meczu na chłodno już można powiedzieć, że kontrolowaliśmy przebieg tego spotkania. Graliśmy bardzo, bardzo dojrzale w ofensywie, jak i w defensywie. Przede wszystkim po stracie piłki bardzo dobrze reagowaliśmy w odpowiednim doskoku do rywala, który no za bardzo nie mógł w tych kontratakach za dużo powiedzieć. Myślę, że jak najbardziej zasłużone zwycięstwo.
No i ty też domowy mecz, ostatni domowy mecz, kończysz z golem, gol numer 9, chyba całkiem dobry wynik jak na pomocnika.
Mnie indywidualne statystyki nie interesują, mnie cieszy tylko i wyłącznie, jeżeli zespół wygrywa, tym bardziej po dobrej grze. Dzisiaj zarówno w ofensywie, jak i w defensywie zagraliśmy na bardzo wysokim poziomie. Mam nadzieję, że za tydzień również to powtórzymy i wyjdziemy zwycięsko w meczu z Oławą.
No ale słyszeliśmy, że twoja postawa na boisku nie przeszła bez echa. Podobno przypomnieli sobie o Wojciechu Łuczaku ludzie z telewizji.
A coś tam się szykuje, także śledźcie YouTube'a, coś tam w niedalekiej przyszłości ma się pokazać. Zapraszam, ponieważ chciałem pokazać, że chłopaki z mniejszych miejscowościach, niekoniecznie z możliwością szkolenia się w akademiach, szkółkach piłkarskich też coś w piłce mogą osiągnąć.
No to na koniec pytanie o tą Oławę. Rozumiem, że jedziecie po 3 punkty.
Oczywiście my w każdym meczu gramy o zwycięstwo, ale wszystko z chłodną głową, pokorą, z dużym szacunkiem do rywala. Jedziemy po zwycięstwo do Oławy.
W takim razie gratuluję dzisiejszego zwycięstwa i widzimy się za tydzień.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Za nami pierwszy mecz już rundy wiosennej, choć pogoda wcale na to nie wskazuje. Dziś w Sułowie przegrywacie 0-3. Jak pan oceni to spotkanie? No nie ma co ukrywać, na pewno nie byliście tutaj faworytem i raczej mało kto wierzył w to, że możecie zdobyć punkty.
No, sam pan już powiedział, że raczej przyjeżdżaliśmy tutaj z myślą taką, żeby gdzieś tam powalczyć o niespodziankę, bo każda zdobycz punktowa nasza w obecnej sytuacji to by była niespodzianka. No nie udało się.
Choć no, muszę pochwalić zespół pomimo porażki, że no, walczyliśmy. Ja jako trener osobiście żałuję, że w meczach z Nową Rudą, z zespołami, między innymi z Nową Rudą, z Dzierżoniowem, z Lubaniem, z zespołami w naszym zasięgu, no, graliśmy bez takiego zęba jak dzisiaj. No, nie udało się, tak? Tak jak pan powiedział, no, były chęci, no ale jednak umiejętności, no i przeciwnik dojrzalszy, lepszy, praktycznie w każdym aspekcie gry. No i skończyło się jak skończyło.
Ale też mecz mógł się rozpocząć zupełnie inaczej, bo to wy jako pierwsi mieliście groźną sytuację. Konkretnie Dawid Kuriata był bardzo blisko zaskoczenia Dominika Budzyńskiego.
No tak, czekaliśmy na taką jedną, dwie sytuacje, no nie ma co ukrywać, no z zespołem Baryczy, no nie masz ich wiele, no i musisz taką wykorzystać. No nam się nie udało, mogliśmy, tak jak pan powiedział, rozpocząć to inaczej, na pewno byśmy wtedy dostali takiego kopa mocniejszego, drugi oddech. No pierwsza bramka jeszcze nas nie podłamała, ale już po drugiej już było widać, że z drużyny zeszło takie powietrze, no i ciężko, ciężko było cokolwiek zrobić z przodu. No ale też była <laughs> dzięki temu szansa, żeby nasza młodzież, która trenuje sumiennie, zagrała w większym wymiarze czasowym z fajnym przeciwnikiem, żeby zobaczyli, jak to jest na czwartoligowych boiskach.